Witajcie farmerzy i farmerki. Przed nami kolejna edycja Innowacyjnego Farmera, a my jesteśmy w kolejnych gospodarstwach, gdzie gospodarze przygotowali innowacyjne i opłacalne rozwiązania. Tak też jest w przypadku gospodarstwa rodzinnego pana Sławomira Leończuka z województwa podlaskiego, który przygotował innowacyjne rozwiązania. Jakie? Sprawdźcie sami.
Nazywam się Sławek Leończuk. Jesteśmy w moim gospodarstwie, które znajduje się w Biszewie, w województwie podlaskim. Moje gospodarstwo jest o profilu zwierzęcym. Po części i produkcją roślinną się zajmujemy. W tej chwili utrzymujemy około czterdziestu krów dojnych, pięćdziesiąt sztuk opasów i młodzież. W sumie daje nam to około stu dwudziestu sztuk bydła. Tutaj jak widać z tyłu y, stoi obora. W tej oborze stoją krowy mleczne. Znajduje się tam system wentylacji. No, dzięki temu systemowi y, jest świeże powietrze, tak? Y, krowy czują się po prostu lepiej, tak? Swobodniej. Nam też jest y, łatwiej, alergia nam tak nie dokucza. Y, zamontowany jest też y, monitoring, który jest nam bardzo potrzebny. Po prostu zerkamy tak z domu, z aplikacji na, na krowy podczas porodów. Yy, widzimy, czy coś się dzieje, czy jakaś tam sztuka się zrywa ze stanowiska, też widzimy, tak. Nacięliśmy ostatnio yy, posadzkę. To jest tak zwane frezowanie posadzki. Krowy się dzięki temu nie ślizgają, są bezpieczniejsze. Zarówno krowy, jak i my też, też chodzimy stabilniej. Mamy w dojarce też yy, odzysk ciepła, dzięki któremu yy, Woda, woda jest nagrzewana z odzysku, z baniaka chłodniczego i to już redukuje nam koszty prądu. Zamontowaliśmy też dwa lata temu fotowoltaikę na garażu, dwadzieścia sześć kilowatów. Około dziesięć procent zostaje nam e, rachunków stałych na prąd. Zamontowaliśmy solary, solary, które grzeją nam e, wodę w domu. W oborze jeszcze mamy wymienioną stolarkę okienną całą. Dzięki temu jest i widniej, i chłodniej, bo na lato wyciągamy okna, tak? Jest wtedy przewiew, wentylacja wtedy też lepiej działa. W zimę jest dużo cieplej, bo jest szczelnie. Wymienione zostały też e, wszystkie lampy na LEDowe, tak, w oborze, dzięki któremu jest dużo widniej i oszczędniej, tak. W drugiej oborze, tam przy magazynie, z-, zrobiliśmy izolację dachu, pianopór. E, zakupiliśmy też e, ścianę oporową, tak, klocki Lego, tak zwane betonowe klocki Lego. Oddzieliliśmy magazyn od, od zwierząt.
Sławomir Leończuk gospodaruje wraz z żoną i rodzicami na dziewięćdziesięciohektarowym gospodarstwie, gdzie przeważają słabsze gleby klasy czwartej i piątej oraz zielone użytki. Nic więc dziwnego, że rolnik z województwa podlaskiego zdecydował się na hodowlę bydła mlecznego i mięsnego.
W swoim gospodarstwie utrzymuje czterdzieści krów mlecznych, co pozwala na produkcję około trzydziestu trzech tysięcy litrów mleka miesięcznie. I to nie byle jakiego mleka. Specjalizuje się on w produkcji mleka w klasie premium, które jest wykorzystywane w tworzeniu najwyższej jakości serów żółtych marki Serenada. Wysokiej jakości mleko z gospodarstwa musi więc spełnić podwyższone normy, które praktycznie eliminują stosowanie antybiotyków w hodowli bydła mlecznego. Dlatego też indywidualnie dobierana jest pasza pod każdą z krów mlecznych. Wzbogacona jest ona o żywe kultury bakterii dzięki zastosowaniu specjalnego środka probioemy oraz o naturalny antybiotyk, jakim jest czosnek paszowy. W gospodarstwie profilaktycznie stosuje się też zasklepianie skrzypków po udoju oraz podawanie bolusów. Bydło jest też profilaktycznie szczepione przeciw koronawirusowi oraz przed B V D. Sławomir Leończuk, dążąc do usprawnienia produkcji mleka w swoim gospodarstwie, zainwestował też w system, dzięki któremu dokonuje selekcji buhajów, a każda inseminacja jest rejestrowana cyfrowo w aplikacji. Dodatkowo po wprowadzeniu danych o stanie inwentarza automatycznie określa ona i przypomina rolnikowi o zbliżających się terminach szczepień czy badań krów oraz cieląt. Gospodarstwo jest praktycznie samowystarczalne dzięki rozwiniętej produkcji roślinnej, nastawionej na hodowlę bydła mlecznego i mięsnego. W uprawie kukurydzy i lucerny oraz zbóż przeznaczonych na paszę sprawdza się modernizowany park maszynowy. Właściciel gospodarstwa już korzysta z nowego ciągnika o mocy stu pięciu koni mechanicznych. W parku znalazło się też miejsce na prasę i owijarkę do bel oraz zagrabiarka do trawy. Rolnik zainwestował też w przyczepę na zboże o pojemności do dwunastu ton, pług obrotowy oraz brony. Wyposażył także gospodarstwo w pojemny, ekologiczny, dwupłaszczowy zbiornik na paliwo, który zapewnia ciągłość prac w produkcji rolnej.
Nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić Was na Narodowe Wyzwania w Rolnictwie, które odbędą się w listopadzie, gdzie odbędzie się finałowa gala Innowacyjnego Farmera. Bądźcie z nami, zapraszamy!